To bardzo dobre i bardzo trudne pytanie. Praca przy tym spektaklu nie wyglądałaby tak, gdyby nie, jak ja to mówię, bootcamp w postaci Tańca z Gwiazdami.
Zapytałem, czy dyrektor Miszczak żałuje, że Agnieszka zamiast być w Polsacie będzie prowadzić koncert walentynkowy w telewizji polskiej.
Panie dyrektorze, do zobaczenia, no.
Magda Gessler kontra Doda.
Fajnie było, jakbyśmy wszyscy byli wobec siebie życzliwi. Jakub Szewczyk, Kozaczek.
No, kozaczek kropka p l, teraz mówię tak.
No właśnie, nie słyszałam cię jeszcze w tej wersji.
Jakub Szewczyk, kozaczek kropka p l. Dzień dobry Państwu. Jesteśmy dzisiaj na wiosennej ramówce Telewizji Polskiej. Wraz z nami Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz. Dzień dobry Wam.
Dzień dobry wieczór.
Dzień dobry wieczór, tobie również.
Dzień dobry wieczór. Zobaczcie, mimo że za oknem zimno i mróz, i śnieg, i lód, to tutaj już kwiatki pachnące. Dla was wiosna jako pora roku oznacza, symbolizuje co?
Nowy początek. Odradzanie się wszystkiego. Ty zaczynasz urodzinami w ogóle, więc ty w ogóle się rodzisz na nowo.
To prawda, to prawda. I to wszystko jest umiejscowione w zapachu.
Okej, czyli, czyli zapachami gracie wiosną. Już na początku marca, siódmego marca, pierwszy z waszych spektakli. Na jakim etapie w tym momencie są przygotowania i jakie w związku z tym są emocje w was?
<laughs> Są tak ogromne, że nie wiem, czy to jest dobre pytanie. siódmego marca gramy pokaz przedpremierowy, dziewiątego marca oficjalna premiera w Garnizonie Sztuki. I emocje są ogromne, jest już trochę stresu jest, bo zostało dwa i pół tygodnia, a my mm, ćwiczymy cały czas.
No tak, bo to już za chwilę.
W sensie dzisiaj, akurat dzisiaj pierwszy raz próbowaliśmy w scenografii naszej. No i to jest, są takie elementy, wiesz, zmienne. Tu, tu się musisz odnaleźć na nowo. Tutaj my tę scenografię też będziemy wykorzystywać, więc teraz przed nami bardzo dużo pracy, żeby zaopiekować się tą scenografią, żeby właśnie ją wpleść w różne też choreografie, ale w ruch sceniczny, też pomiędzy tańcem, więc jeszcze jest dużo pracy. To będą intensywne dwa tygodnie.
Tak, to, tak, to jest taki spektakl, który już mówiłem kiedyś, on będzie się rodził do premiery. To są takie klocki, które cały czas się przestawiają. To nie jest gotowy, napisany scenariusz teatralny, e, stricte, który po prostu stawiamy, jak to się mówi w naszym żargonie aktorskim, tylko to jest taki twór taneczno-ruchowo-aktorski, który się rodzi też z nas, w nas i z nami na scenie. Oczywiście w obecności reżysera Jacuś, bardzo cię pozdrawiamy serdecznie oczywiście. Więc e, sami chętnie te klocki też przestawiamy. Bo czasami ciągnie nas w lewo, e, ty mówisz po pięciu sekundach, przepraszam, po siedmiu, <laughs> że jednak w prawo, nie? Że jednak ta choreografia już w scenografii, ona determinuje różne miejsca. Także będziemy go rodzić do premiery.
Tak, ja już na przykład dzisiaj, dzisiaj wiem, że jedną choreografię przerabiamy.
Ale to było piękne.
Więc
Tak spojrzałaś na tą scenografię i mówisz, aha, dobra, czyli to jest do zmiany. Czyli wszystko na głowie stanie po prostu.
no to absolutnie normalne, myślę.
Trzy...
Ale lubimy ten zawód, on tak wygląda trochę.
Trzymam za was mocno kciuki w takim razie. Rozmawiałem ostatnio na ramówce Polsatu z dyrektorem Edwardem Miszczakiem i zapytałem, czy dyrektor Miszczak żałuje, że Agnieszka zamiast być tutaj teraz właśnie w Polsacie, to trzynastego lutego będzie prowadzić koncert walentynkowy w Telewizji Polskiej. To było jeszcze przed trzynastego lutego. I on odpowiedział, dyrektor odpowiedział, ja się cieszę, że ona będzie prowadzić ten koncert, bo ludzie wiedzą, skąd ona przyszła. I tutaj moje pytanie, czy ty się bardziej czujesz związana z Telewizją Polską, czy jednak przez ten Taniec z Gwiazdami też z Polsatem?
To bardzo dobre i bardzo trudne pytanie, ponieważ z jednej strony, gdybym miała spojrzeć na to, gdzie zaczynałam, no to to jest Telewizja Polska i dziewięćdziesiąty dziewiąty rok i serial Klan.
Hmm.
Jednocześnie, jeżeli chodzi na przykład o prowadzenie, to mój debiut był na antenie Telewizji Polsat i pamiętam to jak dzisiaj, bo to była Opera Leśna w Sopocie, dwa tysiące piętnasty rok. Stresowałam się jak nie wiem, <laughs> pamiętam jak mi się te nogi trzęsły tam w kulisach. I zrobiłam bardzo dużo koncertów dla Polsatu, dlatego po raz pierwszy prowadziłam tutaj dla Telewizji Polskiej, więc to jest trudne pytanie. Ja myślę, że jestem taka trochę mm, pomiędzy tym wszystkim, bo czasem robię coś dla Polsatu, czasem dla T V N-u, czasem dla Telewizji Polskiej i myślę, że nasz zawód w ogóle jest takim na tyle wolnym zawodem, jak taniec, jak aktorstwo, że to jest wspaniałe, jeśli możemy pracować dla różnych miejsc i nie ma tutaj znaczenia jakaś polityka, jakaś przynależność, tylko wybieramy to, w czym chcemy być i, i co nas, um, co nas rozwija.
Więc panie dyrektorze, do zobaczenia, no, po prostu.
Oczywiście.
Czyli czujecie, że drzwi dla was w Polsacie są otwarte?
Oczywiście. Nigdy nie były zamknięte, oczywiście, że tak.
Dlaczego nie?
Okej. To jeszcze chciałem zapytać o te różnice. Czy to wam daje szczęście, praca nad tym spektaklem? Jaka jest różnica w pracy nad choreografiami do Tańca z Gwiazdami yy, w stosunku do tego, jak pracujecie nad spektaklem? Czy ta więź wasza się pogłębia? Czy daje wam to szczęście? Czy w tym tańcu przygotowującym do spektaklu czujecie się szczęśliwi?
Znaczy ja powiem najkrócej jak się da, bez tego byśmy nie dali rady. A ty co powiesz?
Bez?
Bez więzi. Nie postawilibyśmy tego spektaklu.
Bez więzi. Tak, absolutnie.
On na tym stoi. Więc dla mnie tyle, kropka. <laughs>
A ja powiem troszeczkę bardziej e, szeroko <laughs> na temat. Zacznijmy od tego, że praca przy tym spektaklu nie wyglądałaby tak, gdyby nie, jak ja to mówię, bootcamp w postaci Tańca z Gwiazdami. Tam masz taką intensywność, że e, Marcin przyszedł w sierpniu na salę i nie potrafił tańczyć. Miał dryg, miał koordynację ruchową, ale miał też dużo wstydu.
I to już za nim.
To już za mną. Na szczęście.
I to wszystko w tak krótkim czasie, ale w tak intensywnym czasie um, przepracowaliśmy jakby razem, bo to, to była praca taka wspólna nad tym, co w środku, w sercu, w duszy, ale też oczywiście nad techniką tańca. E, Kiedy zaczęliśmy układać i pracować nad choreografiami do spektaklu siedem, to praca szła o wiele szybciej. Oczywiście te choreografie są dużo dłuższe, ich jest dużo więcej. Obliczyliśmy, że tańczymy w spektaklu dwie edycje.
Dwie, dwie edycje pełne, jakby,
Mhm.
Jeśli mówimy o czasówce choreografii.
Tak.
ale też ciekawostka, że praca nad spektaklem zaczęła się przed programem.
W głowie.
Tak.
W głowie.
W głowie.
W głowie, na kartce i w rozmowach wybieraliśmy muzykę i w ogóle szukaliśmy kontekstu. O czym to ma być i tak dalej. Także to jest trochę tak, że po programie, to co mówisz, bez którego, bez tego poligonu e, nie dałbym rady, bo sam widzę po sobie. Znaczy byśmy to zrobili, pewnie siedem lat by to trwało.
No na pewno dużo dłużej.
<laughs> Po prostu.
Na pewno dużo dłużej. Bo wiesz, nie jesteś w stanie, jak nie masz takiej napinki czasowej, że musisz być gotowy na niedzielę, to nie poświęcasz na to tyle czasu. To zawsze jest, wiesz, coś tam, jak masz deadline, to jest bardzo dobre. Yy, Więc pod tym względem, a jeżeli mówimy tutaj o relacji, to ja myślę, że my tak dużo przetrwaliśmy w tamtym programie <laughs> i tak nas to gdzieś wzmocniło, że ten spektakl i też stres i różne inne emocje z tym związane, jakaś, jakiegoś rodzaju presja, bo to też się czasem pojawia, to no to to jest pikuś.
Czerpiemy z tego.
Mhm.
Szybko się uczymy, wyciągamy wnioski. Ja bardzo lubię doświadczenie życiowe. To zjawisko takiego, wiesz, mięsistego doświadczenia życia i ono mi pomaga zawsze, to doświadczenie. Wyciągam wnioski, jestem też zadaniowcem. Szybko po prostu ciach, ciach robię. Nawet jak jest jakiś e, tak zwana trudna sytuacja, no to szybko to u mnie się dzieje, rozwiązanie tego. Nawet jak wyglądam <laughs> przez chwilę dziwnie, jest jakiś problem do rozwiązania e, techniczny, nazwijmy to e, na scenie, to szybko, szybko to ogarniam.
Kochani, pozwólcie mi jeszcze na koniec zapytać o komentarz do najnowszej, najświeższej dramy showbiznesowej Magda Gessler kontra Doda. Magda Gessler powiedziała wczoraj...
A musisz mi wtajemniczyć, no właśnie.
Magda Gessler wczoraj zasugerowała, że zaangażowanie Dody w akcję ze schroniskami nie jest bezinteresowne. Czyli, że owszem, być może z potrzeby serca także, ale jest to interes dla, wy, dla ocieplenia swojego wizerunku. Doda w odpowiedzi nazwała Magdę Gessler wrednym czupiradłem i powiedziała: sama coś zrób bezinteresownie, wstań kiedyś przed szesnastą i zrób coś dla innych bez pieniędzy. Jak myślicie, gdzie leży prawda?
Jezu, wiesz co, zaprowadziłeś nas w takie miejsce, cóż my możemy teraz powiedzieć, no. <laughs> Po pierwsze, musiałbym zgłębić te tajniki, bo w ogóle pierwsze o tym słyszę, więc nie wiem, co powiedzieć, trudno się ustosunkować w ogóle. Więc nie wiem, co powiedzieć, nie mam pojęcia.
A ja myślę po prostu, że fajnie było, jakbyśmy wszyscy byli wobec siebie życzliwi.
Cóż,
Zarówno w jedną, jak i w drugą stronę, zarówno w świecie rzeczywistym, jak i show biznesowym, i medialnym, i instagramowym.
W każdą.
Po prostu mówmy o sobie dobrze, a nie źle i będzie nam wszystkim się żyło lepiej.
I życzymy wszystkim oczywiście e, dobrego życia. Bez wyjątku. Wszystkim.
Czyli unikajmy hejtu, a nie tylko mówmy o unikaniu hejtu.
Oczywiście, tym bardziej, że hejt nie ma twarzy.
Dziękuję bardzo wam za rozmowę i życzę wspaniałej konferencji dzisiaj.
Dzięki, dzięki.